My friend, this is America.
To Ameryka.
Just because you can't possibly afford something doesn't mean that you can't buy it.
To, że na coś cię nie stać, nie znaczy, że nie możesz tego mieć. Luksusowe wakacje są nie tylko dla sławnych i bogatych, ale i dla takich szaraków jak ty.
Luxury vacations are not just for the rich and the famous, they're for average schlubs like you.
Like me?
Serio?
Of course.
Oczywiście. Co jest ważniejsze, być bogatym czy czuć się bogatym?
Homer, what is more important, to feel rich or to be rich?
Być.
To be rich!
Guess again.
To feel rich!
Zgaduj jeszcze raz. Czuć się bogatym.
Exactly.
Bingo.
Now sign or don't and commit your family to the worst life of all, one with nothing to look forward to.
Podpisz albo skaż bliskich na najgorsze. Życie bez perspektyw.
Oh.
You get a free boombox.
Dostaniesz magnetofon.
Done!
Zgoda.
Oh.
Huh?
But when can we use the timeshare?
Kiedy będziemy mogli skorzystać z tego lokum?
The answer to that is...
Odpowiedź brzmi...
<gasps> The croquembouche.
Tort ptysiowy, miałeś rację.
Homer, you were right. I can't believe it.
Miesięczne opłaty, koszty utrzymania, opłaty za wyliczenie opłat?
The monthly fees, the maintenance fees, the calculating fees, all worth it.
Było warto.
Welcome, Mr. Burns.
Witamy, panie Burns, panie Smithers.
Mr. Smithers. Who's a good boy?
Kto jest grzecznym pieskiem?
Heel.
Noga.
Heel. Stop biting my heel.
Nie gryźcie mnie w nogę.
These dogs have been working hard and need a vacation.
Psy potrzebują urlopu, masażu, pedicure i czyszczenia gruczołów okołoodbytowych.
They need to be pampered, pedicured, and anally expressed twice a day.
Wyluzujcie te ogary.
Relax the hounds.
Tak jest.
Yes, sir. Excuse me.
Przepraszam.
Everything here is for guests only, including the view.
Wszystko tu jest wyłącznie dla gości, widok też.
Howdy!
Czołem.
You can't do this to us!
Tak nie wolno.
We may not have much money, but we're rich in what counts around here.
Nie mamy pieniędzy, ale jesteśmy bogaci w to, co się liczy. Punkty.
Points!
Ah, yes, right.
Owszem, ta firma nie jest już właścicielem obiektu, ale honorujemy jej punkty.
Well, that timeshare company no longer owns this property. As a courtesy, we do honor those points. I'll see you at checkout.
Udanego pobytu.
This is going to be the most wonderful week of our lives.
Czeka nas tydzień w raju. Pora się wymeldować.
Checkout time! Back away from the minibar.
Odejdź od minibaru.
Excuse me, may I remind you we have accumulated 450 million points?
Hola, uciułaliśmy 450 milionów punktów.
Which equals 20 minutes.
Czyli 20 minut.
Your stay is over.
Wasz pobyt dobiegł końca.
This room now belongs to Dr.
Pokój przejmą państwo Ebert.
and Mrs. Hibbert.
Oh, you think you've won, eh?
Myślisz, że wygrałaś?
We are taking the free shampoo!
Zabieram darmowy szampon.
Stupid shampoo!
Głupi szampon.
Why is everything I want to steal bolted down?
Czemu wszystko, co chcę ukraść, jest przymocowane?